Jak zmieniło się twoje życie po wielkim sukcesie takim, powiedzmy, bardziej mainstreamowym, w tych mediach bardziej mainstreamowych?
Tak. No ogromnie się zmieniło. Z wykonawcy, który był znany, no dość bardzo znany w tej materii, w tym świecie, w którym przez cały czas się obracam, w disco polo, byłem znany, ale na przykład szerzej nie.
Disco polo.
Czasami ludzie grali nasze utwory, nie wiedząc, jak wyglądamy, jeżeli gdzieś zajrzeliśmy. A po sukcesie Ona tańczy dla mnie, no, nazwał Weekend i chyba nie ma Polaka, który nie wiedziałby i nie słyszał tego utworu. Także no, nasze życie, tak na dobrą sprawę, życie zespołu, życie moje prywatne radykalnie się zmieniło, bo staliśmy się popularni, staliśmy się rozpoznawani, w pewien sposób marzenia się pospełniały, ten nasz sen o tej wielkiej scenie. Ja zawsze marzyłem o sławie, nigdy tego nie ukrywałem, zawsze chciałem robić to, co robię i jeszcze fajnie, jak idziesz i ktoś cię prosi o autograf, to się dokładnie teraz dzieje, także człowiek spełniony, no.
A czy gracie też na koncertach takich bardziej właśnie popowych? Nie stricte disco polo?
Ojeju, proszę cię, gramy w Nowym Jorku, gramy w Chicago, gramy w Toronto, gramy na scenach, nie wiem, z Kasią Kowalską, z Enejem, z Budką Suflera, z braćmi i nikt z tych koncertów nie wychodzi, jak my gramy. Każdy ma swoje grono fanów i tak na dobrą sprawę to czasami ludzie tworzą podziały, bo muzyka sama w sobie nie ma podziałów. No, Cezik jest najbardziej takim moim namacalnym, wydaje mi się, dowodem, bo gdy Cezik zrobił w tej wersji jazzowo-swingowej Ona tańczy dla mnie, nagle ludzie spojrzeli, kurde, wcale nie jest płytki tekst, tylko mówiący o czymś.
No właśnie.
Można inaczej? Ty, to wcale nie jest taka zła piosenka. A gdy ja to wykonywałem, to często taki był stereotyp, a to disco polo, no to pomińmy to.
No właśnie,
No a teraz się właśnie dzieje inaczej, że ludzie...
czy zmienił się stosunek właśnie do muzyki disco polo przez ostatnie lata?
Tak. I jak najbardziej to zauważam, ten film. Ten film jest na to dowodem. Ten film to nie jest pastisz, ten film to nie jest ironia, ten film to nie jest jakikolwiek podtekst, ten film to jest normalna kinowa produkcja,
Która nie wyśmiewa tego nurtu.
która nie wyśmiewa tego nurtu, bo tak na dobrą sprawę Bochniak mógł tutaj ubrać każdy zespół muzyczny. Rockowy, popowy, jazzowy, jakikolwiek, jak chcąc, heavy metalowy. I o każdy można było zrobić taką fabułę, tak? A zrobiło disco polo, czyli ten film jest dla mnie osobiście jest dowodem na to, że ludzie przestali się wstydzić disco polo i postrzegać tego disco polo jak coś gorszego. Po prostu disco polo jest w tej plejadzie, w tej palecie barw muzycznych, styli muzycznych, przepraszam, który ma swoje miejsce gdzieś tam na półeczce, leży i nikomu to nie przeszkadza, bo ma ogromną rzeszę fanów.
Akcja tego filmu dzieje się w latach 90. i wtedy rzeczywiście na disco polo zarabiało się kokosy. Czy to się zmieniło od tamtej pory?
Nie wiem, czy się zarabiało kokosy. No ja się wywodzę z tych lat 90., no ja po 2000 roku, tak na dobrą sprawę, schyłek lat 90. Zacząłem się bawić tą muzyką, no to tak na dobrą sprawę to była ta nisza właśnie medialna, gdzie z wielkiej stacji telewizyjnej zdjęto ramówkę, choć było kilka milionów co sobotę oglądalności. Zaczęła się ta nagonka, jakiś taki hejt ogólnopolski na tą muzykę i ciężko mi się odnieść do tego, czy w latach 90. to nie wiem, były jakieś biznesy mafijne, czy biznesy niemafijne. No teraz jesteśmy wszyscy ucywilizowani, przynajmniej ja, jako grupa Weekend, płacimy podatki i nie widzę w tym nic złego, także
Ale nadal się zarabia dużą kasę?
nie wiem, czy to jest duża kasa. Jeżeli bym zapytał Eminema, to pewnie by mnie wyśmiał. Jeżeli podejdę do kogoś, kto prosi na kanapkę, to powie, że jestem milionerem. No i to wiesz, to punkt widzenia od punktu siedzenia, tak?
To powiedz, co sobie kupiłeś takiego najfajniejszego za kasę z disco polo?
Za kasę z disco polo urządziłem sobie studio. To, gdzie przebywam na co dzień. To ten moje drugie ja, ten drugi Radek, który gdzieś tam jest w studiu i tworzy muzykę.
Ale to jest tylko do twojej dyspozycji, czy też użyczasz innym artystom?
Kiedyś robiłem, wiele produkcji zrobiłem w świecie disco polo, byłem dość znanym aranżystą, ale teraz najzwyczajniej w świecie nie mam na to czasu, ja nie mam nawet sam czasu, żeby robić dla siebie w ostatnim czasie, bo tak dużo zajęć mam na głowie i tak jestem obłożony różnymi wydarzeniami, różną przygodą, która mnie gdzieś tam spotyka. Raczej zajmuję się i wolę inwestować sam w siebie, tak? No bo ja potrafię wracać do swoich produkcji po 2, 3 miesiącach, gdzieś otwierać projekt, także ciężko by mi było komuś robić usługę, w sensie takim, jak nie wiem, kiedy to skończę.
A z kim z wokalistek takich bardziej popowych, mainstreamowych chciałbyś nagrać duet?
No już zrobiłem, z Norbim chociażby, z Norbim żeśmy o kobietę, ale polską, nie polską?
Ale chodzi mi o kobietę. Polską, nie polską, jaką wolisz?
Polską, nie polską. Jezu, zawsze marzyłem o Whitney Houston, o jej przepięknym głosie, niestety już nie, to jest niemożliwe. Wiesz co, z żyjących, no Rihanna jest świetna.
A z żyjących?
No jak mierzysz, to wysoko, no co? <laughs>